Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
O kurczę, chyba jestem w stajni. Jestem w przepięknym, opuszczonym pałacu, który znajduje się tam. Z pięknymi kolumnami i z takim półokrągłym tarasem. Na razie zerknijmy sobie, zerkniemy sobie, co tu jest dookoła. Miejsce jest częściowo zamieszkane. Także pytałem się już pana, który tutaj pomieszkuje, że ma tutaj lokum, żeby nie przeszkadzać. Wiadomo, nie zamierzamy nikomu przeszkadzać. Do tych wozowni zajrzymy sobie później. Chciałbym już jak najszybciej się zbliżyć do pięknego pałacu. Jest on niestety w złym, bardzo złym stanie, ale, ale słuchajcie, ten ogród i to, co jest wokół niego. Patrzcie tylko na to. To jest piękne, niesamowite miejsce. Ja mam tutaj kawałek drogi, bo jest tutaj kawałek drogi do tego miejsca. Patrzcie, jakie niesamowite drzwi. I te schody, te kolumny. Teraz sobie zobaczymy, czy jest gdzieś jakiekolwiek wejście do niego. Ale obawiam się, że wejście do niego, chociaż może przez okno się da wleźć. Spróbujemy. No, patrzcie, co się z nim dzieje. Niestety, ale jest on w bardzo złym stanie. Tutaj wokół jest przepiękny park w ogóle. Patrzcie na te drzewa. Tutaj dosłownie to miejsce się już rozpada. Ja nie mogę. Patrzcie tylko na to. O kurde. Warto było. Tłuc się tyle kilosów. Tutaj co prawda już wszystko spada, ale patrzcie tylko na ten sufit. Coś niesamowitego. Delikatnie jednak sobie sprawdzimy jeszcze partery. A tutaj wszystko spadło na dół.
Tylko sobie zobaczymy, co tam mamy. Na górę nie wiem, czy będziemy w ogóle wchodzić, ponieważ naprawdę góra jest w strasznym, złym stanie. To zresztą widać te dziury. Ale patrzcie na ten żyrandol. Niesamowite. Moi mili, wybaczcie, ale chyba nie pójdę tamtędy, ponieważ nie chcę zniszczyć i tak już zniszczonej tej podłogi. To wygląda po prostu błędnie, ale co tu się stało? Coś niebywałego. Patrzcie, tu zostały jeszcze takie rzeczy. Takie ozdobne elementy. Jakieś łóżko, toalety. Zerkniemy sobie jeszcze do piwnic, ale te piwnice w najlepszym stanie nie były. Jakaś druga część tego pałacu. Drugie zejście do piwnicy. Hmm. Jakaś szmateczka. Jakiś materac. No ale zerkniemy sobie. Tu wygląda to trochę lepiej z tej strony. Delikatnie sobie wejdziemy do góry. No, muszę przyznać, że mega tu klimatycznie, ale za bardzo tu chodzić nie będziemy. Zaraz sobie tam zerkniemy. Patrzcie tylko na ten sufit tutaj. A już macie odpowiedź na pytanie, dlaczego dalej nie pójdziemy. Ten sufit wisi, spuchnięty wodą.
Jakieś pomieszczenia. Patrzcie na to okno. Fajne, nie? Wow. Przygrzałem sobie głową. Całe szczęście, że tam nie było gwoździ, bo byłbym już załatwiony. O, tu mamy dramatyzm i drzwi do przestrzeni. No, patrzcie na ten dramatyzm, tamtą dziurę. No. Dobra. W tym momencie zakończymy eksplorację. Tu się coś ugina. To jest chyba na strych wyjście, ale te schody... Oj, oj, oj. Zamknięte. Dobra. Za chwilę się widzimy. Dobra, spróbujemy zajrzeć do piwnicy. O kurde. Hardkorowo tu. Trochę creepy. Jakiś wielki zbiornik. Co to jest? Jakieś urządzenie. Sprawdziłem, czy się nagrywa. Uhu. Dobry. Jest tu kto? Sklepienie wygląda dobrze. Nie, to jakiś boiler. Chyba gazowy, ale nie jestem pewien. Wiecie co? Piękne schody, także chyba spróbuję na nie wejść. Ciekaw jestem tylko, jak wygląda góra. No wiem, że góra nie wygląda najlepiej, ale lukniemy sobie tylko tak na, na szybciocha, jak to wygląda. To jest od razu wejście na górę, ale sądząc po tym, jak wyglądał sufit tam, sorry, ale tam nie pójdziemy. O, kiedyś ten pałac musiał być piękny. Teraz obecnie to jest tragedia. Nie idziemy dalej.
No to cio. Chyba sobie zerkniemy do następnej piwnicy. Coś mi tu latarka szwankuje. O. Opa. Co to jest? Ach. Jakie to są głębokie piwnice, słuchajcie. Dobra. Yy. Tu mamy piec centralnego ogrzewania. I z takim piecem się kiedyś spotkałem. Dawno temu. A na kanale jest odcinek z folwarku, w którym byłem kiedyś. I taki piec był w folwarku. To jest stary piec z początku dwudziestego wieku. Zresztą nawet chyba jeszcze został termometrzyk. Nieźle. To teraz poglądamy sobie drugą część piwniczki, która chyba się już tutaj kończy. Mhm. Tu jeszcze nie byłem. Uuu. I tu nie pójdę. <laughs> O kurde, dobra. Nie, bo się też zapadnie pode mną. Słuchajcie, moi drodzy, z tego miejsca chciałem się z wami pożegnać. Bardzo wam dziękuję za to, że byliście ze mną do końca tej szybkiej eksploracji. Także trzymajcie się w zdrowiu i szczęściu i do następnej. Zapałem się, kurde, eksploracji mojej Zuzy na kanale Urbex Urbexik. Trzymajcie się. Cześć. Tutaj wam obiecałem, że wejdziemy do stajni tych jednych, bo do drugich nie bardzo. Mamy tutaj po prostu kanał i takie krzesełka. Patrzcie na to okno. Coś niesamowitego. Jakaś szczota, krzesło. Tam jeszcze widziałem fajny zestaw krzeseł.
Patrzajcie. Fajne takie w stylu kolonijnym. Już mi powoli pada latara. No, trochę ta latara pochodziła tutaj. Fajne krzesło, takie metalowe. Ciekawe. Taka kula z betonu. Jakieś pewnie zdobienie. Beczki, nie wiem z czym. I super okno.